Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Niebo płatkami się sypie lekko. Światełka migoczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną. Aniołki w ciszy przynoszą dary z chmur. Mikołaj w czapce przez komin wpada. Prezenty dla małych i dużych w torbie niesie. Zapach pierników roznosi się w kuchni. Zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Opiece, hej, kolenda, hej, kolenda. Rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem.
Chimek w każdym domu. Na ekranie i na półce. Do zobaczenia w sklepie.
Dzwony biją w oddali cicho. Każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej.